Niedługo minie czternaście lat od premiery pierwszej części filmu animowanego Auta. I nie oszukujmy się, praktycznie wszyscy uwielbiamy Auta, w tym ja. Poważnie, jestem wielkim fanem. Czy wy także nie jesteście w stanie policzyć, ile razy oglądaliście wszystkie trzy części? Ta niesamowita historia, ciekawi bohaterowie i dosłownie lekcje życia przyciągają najbardziej. Lepiej odpalcie swoje silniki i zapnijcie pasy, bo ja jestem Cyprian, a dzisiaj przedstawię wam czterdzieści nieznanych faktów na temat aut. Nie zapomnij też napisać jakiegoś ciekawego komentarza, przykładowo ile z tych faktów znałeś, a ja postaram się przeczytać wszystkie. Dzięki, że tu jesteś. Na tablicy rejestracyjnej Luigiego widzimy napis czterdzieści cztery pięć dziesięć osiem. Są to współrzędne geograficzne Modeny we Włoszech, czyli miasta, gdzie znajduje się fabryka Ferrari. A jak swoją drogą wiemy, Luigi to wielki fan Ferrari. Lizzie lub Genia to w rzeczywistości Ford modelu T, czyli pierwszy na świecie masowo produkowany samochód. Film Auta jest zainspirowany krótką animacją Walta Disneya Suzy Niebieski Samochodzik z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Smugi kondensacyjne po samolotach to w rzeczywistości ślady opon. Miasto z aut, czyli Radiator Springs, istnieje naprawdę w Stanach Zjednoczonych i nazywa się Peach Springs. Co ciekawe, twórcy filmu zainspirowali się jego historią przy tworzeniu pierwszej części. W trzeciej części aut na torze przez ułamek sekundy widać logo By and Large. Jest to organizacja, która kontroluje świat i ludzi w filmie Wall-E. Początkowo Zygzak McQueen miał mieć numer pięćdziesiąt siedem, ponieważ w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku urodził się twórca. Widać to nawet w początkowych rysunkach. Przed stworzeniem filmu ekipa zajmująca się produkcją wyjechała w trasę po słynnej drodze sześćdziesiąt sześć, aby zaczerpnąć inspiracji. Na półce w biurze Sterlinga możemy ujrzeć praktycznie ukryte zdjęcie Barona. Jest to przestępca, który poprzez wielkie oszustwo paliwowe niszczył inne wyścigówki. Jakaś teoria? Zygzak jest fikcyjnym samochodem, jednak stylizowanym na Chevroleta Corvette. Czy to przypadek, że tata twórcy animacji pracował w salonie Chevroleta? Podczas wyścigów w błocie w trzeciej części na masce jednego z samochodów widzimy słynną piłkę. Znana jest ona z innych filmów Pixara. A tutaj przez małą chwilę widzimy słynny samochód Pizza Planet. Numer dziewięćdziesiąt pięć Zygzaka reprezentuje rok wydania Toy Story, czyli animacji także spod skrzydła Pixara. Pan Król to w rzeczywistości Plymouth Superbird z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Jedna z najbardziej sławnych wyścigówek Richarda Petty. Warto tutaj także dodać, że Richard jest nazywany królem, czyli Pan Król z aut jest tak w zasadzie jego symbolem. Jeżeli już przy królu jesteśmy, to jego wypadek w pierwszej części jest wzorowany na prawdziwym wypadku właśnie Richarda Petty'ego. Auta to ulubiony film animowany Cypriana. Imię Guido oznacza po włosku ja prowadzę. Każde wygenerowanie pojedynczego ujęcia zajmowało siedemnaście godzin. Po tym jak Cruz rozłożyła cały sprzęt dla Zygzaka na plaży, słyszymy taki dźwięk.
Oh.
Identyczny jest w filmie Wall-E w momencie, gdy główny bohater kończy ładowanie.
Film miał mieć początkowo tytuł Droga sześćdziesiąt sześć. Charakterystyczna formacja skalna za miasteczkiem Chłodnica Górska nawiązuje do rancza Cadillaców. Jest to artystyczna wystawa przedstawiająca dziesięć Cadillaców zakopanych do połowy w ziemi, a znajduje się w Teksasie. Wójt Hudson, znany także jako Hudson Hornet, to w rzeczywistości Hudson Hornet, samochód używany w połowie dwudziestego wieku w wyścigach NASCAR. To pewnie wielu z was wie, ale Dinoco, które było sponsorem Króla, a później Cruise, jest również nazwą stacji benzynowej z filmu Toy Story, a tutaj mamy ujęcie z czwartej części. Początkowo film miał opowiadać o przygodach elektrycznego samochodu. Twórcy podczas produkcji wykonali ponad czterdzieści trzy tysiące szkiców postaci. Postać McMissiona była pierwotnie utworzona podczas powstawania pierwszej części Aut. Paul Newman, który podkładał głos Hudsonowi w wersji oryginalnej, zmarł dwa lata po wypuszczeniu Aut. Najpewniej dlatego nie szukano innego aktora do roli wójta, tylko Hudson Hornet zmarł razem z nim. Na białym samochodzie podczas wyścigu widzimy logo Apple. Obojętnym na ten fakt nie było zapewne to, iż Steve Jobs, były prezes i założyciel Apple, był także dyrektorem generalnym Pixara. Film McMissiona jest stylizowany na Astonie Martinie D B pięć, popularnym samochodzie, którego używał James Bond. Film został dedykowany Josephowi Ranftowi, reżyserowi Aut, który zmarł w dwa tysiące piątym roku na wskutek tragicznego wypadku samochodowego. Auta, jak każdy film animowany, zawiera usunięte sceny. Przykładowo w pierwszych wersjach zmieniono sposób naprawy drogi przez Zygzaka. Pierwotnie mieszkańcy wymontowali Zygzakowi silnik i zamontowali do walca, aby naprawił drogę. Oczywiście był to tylko sen. Auta dwa to pierwszy film Pixara nienominowany do Oscara w żadnej kategorii. Natomiast pierwsza część Aut wygrała bardzo prestiżową nagrodę Złotego Globu za najlepszy film animowany. Witold Pyrkosz, który podkładał głos Złomkowi w pierwszej i drugiej części w polskiej wersji językowej Aut, zmarł w dwa tysiące siedemnastym roku. Nie wiem, czy kiedykolwiek zauważyliście, ale na oponach McQueena znajduje się napis Lightyear, co jest oczywistym nawiązaniem do Buzza Astrala, który w oryginalnej angielskiej wersji językowej nazywa się właśnie Buzz Lightyear. Małe robaki przy lampie to tak naprawdę malutkie samochody, najdokładniej słynne garbusy, czyli Volkswageny Beetle. Aby uczynić auta bardziej antropomorficznymi, twórcy postanowili umieścić oczy na szybie, a nie tak jak często to było praktykowane na reflektorach. A tak wyglądałby Zygzak McQueen, jeżeli jego oczy znalazłyby się na reflektorach. Pamiętacie ten piękny widok, który Sally pokazała Zygzakowi? Ten punkt widokowy istnieje naprawdę i wygląda dokładnie tak samo. Niektórzy z was pewnie zastanawiali się, jakim samochodem jest Cruise. Generalnie to trudno określić jeden konkretny model, ale z pewnością inspiracja została wzięta z Nissana trzysta siedemdziesiąt Z i Ferrari F dwanaście Berlinetta. A wy jak myślicie? Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Jeżeli możesz, to wysłuchaj do końca. Jeżeli chciałbyś docenić moją pracę, to możesz zostawić lajka, a także subskrypcję, byłbym z tego naprawdę bardzo, ale to bardzo ucieszony. A jeżeli chcesz zobaczyć jeszcze więcej tego typu filmów, to pamiętaj, że jeżeli wrzucam odcinek, to pojawia się on we wtorek, czwartek albo sobotę. Był z wami Cyprian, jeszcze raz dziękuję za oglądanie, no i cześć.
I feel the wind run through my hair.